Grill Bar Bocianówka zaprasza do oberży przy ulicy Szkolnej w Tarnobrzegu na pyszne dania z grilla, prosto z pieca, barszcz biały babci Heli, domowe pierogi i wędzone w ziołach mięsa. Oferujemy dowóz naszych dań na terenie Tarnobrzega. Amatorom karaoke, reggae night, koncertów, dancingów i innych kameralnych imprez proponujemy nasze górne gniazdo. Tuż nad nim mieści się hostel. Ceny w pokojach z telewizorem, internetem, lodówką i czajnikiem zaczynają się od czterdziestu złotych. Na amatorów agroturystyki czekają chaty w klimacie dziewiętnastowiecznych wiejskich posiadłości ziemskich, usytuowane w malowniczym Baranowie Sandomierskim, kilkaset metrów od zamku. Otoczone murem gospodarstwo słynie z biesiad, imprez integracyjnych i znakomitej kuchni.